Jakby nie patrzeć, no ten komputer już ze mną jest chyba osiem lat albo siedem lat, także przyszedł czas na malutkie zmiany. Aczkolwiek przyszedł był taki okres, taki czas, kiedy no trzeba, fajnie by było generalnie wszystko zmienić, także zmieniona będzie obudowa procesorów, pamięci RAM, płyta główna. Teraz tak, no jak widać jest mm, troszeczkę brudno, <laughs> jakby nie patrzeć, no troszeczkę jest masakra. Komputera nie czyściłem długo, dwa lata albo rok, albo dwa lata, no w każdym razie no troszeczkę widać, że zapuszczony przeze mnie. I generalnie stąd tylko będzie wzię-, będą wzięte dyski, napęd D V D i karta graficzna, cała reszta będzie wymieniona, także cóż, bierzemy się do montowania. Także, moi mili Państwo, chłodzenie udało się nawet zamontować stare jeszcze, udało się obejść bez tego, mimo że ono i tak jest dosyć sporej wielkości. Sam proces montowania chłodzenia, z, łącznie z pastą termoprzewodzącą, pominąłem w kadru, ze względu na to, że dużo osób mogłoby mnie skrytykować za to, jak nakładam pastę termoprzewodzącą, także przejdziemy sobie dalej do obudowy. Szanowni Państwo, przechodzimy do obudowy, która jest może nie największa, ale specjalnie pod tą płytę główną, także może być ciekawe. Przechodzimy do rozpakowania. Oto uroki klasyfikacji E dwanaście. Na niej nauczyłem się, jak kręcić śrubki do obudowy. <laughs> Tyle się wyostrzyło. <laughs> Muszę nowe śrubokręty kupić, żeby kurde miały magnesik, bo mi kiedyś jebnę po prostu.
Piotrze, co sądzisz o swoim nowym komputerze?
Będzie zajebisty.
Jesteś pewien.
Na pewno.
Jesteś przekonany.
Mimo że, mimo że będzie A M D, uważam, że będzie zajebisty.
Jesteś gotów. Jesteś gotów, żeby go przetestować.
Jeszcze nie, bo zasilacza nie ma.
Nieważne. Liczą się chęci, pamiętaj.
A, a żeby użyć zasilacza, użyjemy takiego potwora. Oto najbardziej profesjonalny manual zasilaczy. Tu się dowiadujemy, jakie są wiązki do podłączenia oraz jakie prędkości wentylatorek ma przy odpowiedniej mocy.
I młotka.
Tu się dowiadujemy z kolei, jaka wtyczka na płycie głównej odpowiada jakiej wtyczce na płycie głównej.
I teraz olać ten cały filmik, bo mamy to!
Także w taki oto sposób wygląda mój nowy komputer. No i jak widać, jest milion razy schludniej w środku niż wcześniej. Co do planowanych zmian, jakie będą, te dwa dyski pójdą won na pewno, gdyż będzie zastąpiony prawdopodobnie tym jednym. Ewentualnie również w przyszłości zamontuję w tym miejscu dysk na M dwa, bo jest takowe miejsce i bardzo chętnie je wykorzystam. No i ze starego komputera tutaj wentylator został zamontowany, także the end.